Piątek z błogosławioną Marią Karłowską. Bóg nas ukochał namiętnie i z jakim nadmiarem boleści dla Niego, a z błogosławionym skutkiem dla nas. To namiętność największa, jaka kiedykolwiek była, popchnęła Go. To namiętność serca Jezusowego dla nas, która Go wyrwała z łona Ojca, na którym kosztował szczęścia nieskończonego, aby Go zamknąć w łonie dziewiczym Matki, aby potem urodzić się w zimnie, w opuszczeniu, w ubóstwie stajennym. Ta namiętność Go trzymała przez 30 lat w pracowni cieśli przy niskiej i ciężkiej robocie. Ona też prowadziła Go po stromych i górzystych ścieżkach upalnej Judei, bez odpoczynku i wytchnienia, szukając dusz umiłowanych przez Niego tak namiętnie.